Szczęść Boże, piętnasta niedziela zwykła w ciągu roku. Posłuchajmy Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło Niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu i mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi, i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Jezus w dalszej części tej Ewangelii wyjaśnia sam znaczenie przypowieści, ale zechciejmy tak pokrótce skupić się na tych trzech, trzech plus jedno nawet znaczeniach właśnie tego, jak to się dzieje, że Słowo Boże nie wydaje w nas owocu, że byśmy powiedzieli, chcieli, chcieliśmy dobrze, a wyszło tak jak zawsze. To znaczy słuchaliśmy tego Słowa, chcemy to Słowo wcielić w życie, a wychodzi tak, że nic się z tym nie dzieje. Nasze uczynki, jakie były, takie są, wcale niekoniecznie najlepsze i tak dalej. Pierwszą przeszkodą jest to, o czym mówi Jezus, kiedy to ziarno Bożego Słowa pada na drogę. Przyleciały ptaki i to ziarno wydziobały. Jest to przeszkoda związana z tym, że po prostu może bywa tak, że w tym gąszczu informacyjnym, które mamy, Słowo Boże nie potrafi się przebić. Pada na drogę, drogę ubitą, gdzie ścierają się różne poglądy, różne myśli, tak jak trochę jak na jakimś jarmarku, na jakimś targu. Ten mówi to, ten tamto. I jest tyle do wyboru, że Słowo Boże się miesza z innymi pomysłami na życie. Mylimy czasami Słowo Boże z tym, co jest po prostu wymysłem ludzkim, jakąś ludzką filozofią. A Słowo Boże w takim miszmaszu traktujemy tak jak święty Paweł powie w swoim liście, jako głupstwo, że Ewangelia Boża staje się głupstwem podług mądrości tego świata. Według mądrości tego świata Ewangelia do niej w ogóle nie przystaje. To pierwsza przeszkoda. Druga jest następująca, ta, kiedy ziarno pada na skałę, to znaczy można by powiedzieć, że mamy taki słomiany zapał. Chcę się zmienić, chcę czytać Boże Słowo, chcę, żeby to Słowo mnie kształtowało, ale szybko się zniechęcam, bo może miałem ambitny plan, że będę czytał tego Słowa Bożego przynajmniej, nie wiem, rozdział albo trzy rozdziały dziennie.
No i niestety nie daję rady. Po prostu zwyczajnie brakuje mi czasu, brakuje mi sił, brakuje mi chęci. E, Małymi krokami, ale pozwolić, tak jak się na początku pielęgnuje to ziarenko, kiedy ono pada w ziemię, e, pozwolić mu pomalutku, pomalutku wzrastać. Nie od razu ono stanie się wielkim drzewem. Tak jak to ziarnko gorczycy, o którym Jezus w innej przypowieści mówi. Nie od razu, ale spokojnie, małymi krokami, małymi fragmentami tego słowa, tak mówiąc czysto technicznie, i wtedy ono będzie powoli, powoli wzrastało. I wreszcie to ziarno, kiedy pada między ciernie, które je zagłuszają. To jest to wszystko, o czym Jezus potem powie, że ułuda bogactwa, to wszystko, co sprawia, że ściska nas zewsząd, że wszystko staje się ważniejsze. Okej, dobra, Słowo Boże Słowem Bożym, ale przecież życie, przecież rachunki do zapłacenia, przecież praca do wykonania, przecież serial się sam na Netflixie nie obejrzy i tak dalej. Wszystko, co nas zagłusza, co sprawia, że stajemy się mm, tak ściśnięci tym wszystkim z zewnątrz, że to ziarno, choćby chciało, e, tego wzrostu e, nie da. I to ziarno, które pada na ziemię żyzną, to ziarno, które wpada na serce, które jest ochotne i gotowe go przyjąć, wydaje wreszcie plon, jak mówi Jezus, stokrotny, sześćdziesięciokrotny albo trzydziestokrotny. Zobaczmy też, że nie y, każde ziarno wydaje taki sam plon, bo jesteśmy inni też. Y, Pozwólmy temu ziarnu wydawać plon y, taki, jaki ma wydać. Jezus, Pan Bóg mówi w pierwszym czytaniu dzisiejszej niedzieli, że słowo, które On wypowiada, nie wraca do Niego bezowocnie. Ono jest jak deszcz ulewny. Nie wraca do Niego, dopóki nie spełni tego, co Pan Bóg wobec tego swojego słowa zamierzył. Tylko, no właśnie, ważna rzecz, żeby to słowo, którym się karmimy, było Słowem Bożym. Nie e, parafrazą tego słowa, nie czymś zbliżonym do tego słowa, ale żeby to było to czyste Słowo Boga, które znajdujemy w Ewangelii, żebyśmy tego słowa się trzymali, bo wtedy mamy pewność, że to jest to, co Pan Bóg dla nas zamierzył, zaplanował, abyśmy wsłuchując się w Jego głos, pozwol- pozwalając temu słowu w naszym sercu rosnąć, stali się szczęśliwi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.